Cześć moi drodzy, ja jestem Hubert i to jest mój pierwszy odcinek chyba na tym kanale. No i akurat dzisiaj będziemy grać w Stumble Guysa. To będzie pierwszy odcinek chyba ze Stumble Guysa, będą również inne gierki. O, patrzcie, okazuje się, że mam darmowego skina, no to sobie weźmiemy. Co nam się wylosuje? Epickie! Ho, ho, ho. Wyposaż tego skina. Dobra, wyposażę tego skina. No i lecimy. Zagraj. Poszukiwanie na graczy. Dobra. Co będzie pierwsze? Jaka będzie pierwsza mapa? O, to jest nawet spoko. Tilefall. No to w takim razie biegniemy! Ojojoj. No i no. To źle się skończyło. Lecimy. Hop, hop. Hop. Uj! Nie, nie, nie. Oj, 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 oj. Oj. Musimy tutaj uważać trochę. O nie. Nie, nie, no i pierwsza runda już odpadam. Dobra, wyjdź. No, chociaż jakieś nagrody dostałem, no to jeszcze raz. Okej, lecimy. Kolejna runda. O nie, ja nie lubię tej mapy. Lecimy. Czy co? O tutaj pojawiają się kamionki. Dobra, nie. Okej. Okej. Idzie. Nie, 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 nie. No oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dość. No znowu tak głupio se spadłam. No i... Aj. Jaki typ ze mnie, no. Nie, bo ja pierwszy raz gram w tą grę. Także... Bo ja miałem tą grę cały czas i teraz akurat chciałbym przetestować ją na odcinku. Dobra.
Kto tam ścianę postawi? Przepraszam bardzo. O no, chociaż dobrze mi idzie. Dobra, już nie przejdę tego. Wyjdź i odbierz, no i zagraj jeszcze raz. Spróbuję trzeci raz. Jeżeli mi to nie wyjdzie, no to chyba kończymy odcinek, bo to bez sens tak nagrywać i pierwszy raz odpadać. A co jest? No nie, no. Znowu. Dobra. To poczekam, aż inni odkryją te. To będzie pierwsze? Dobra. No co to? No co tam było? Jakieś... Co tam mnie popychają ludzie? To jest nielegalne. Takie normalne sobie popychanie. Jak gdyby nigdy nic. Jest! Jest! Dobra. W końcu. W końcu, dobra. No i gdzie jestem? Tu. Dobra, jestem w rogu. No dawajcie, no. Dobra, następnie co będzie? Dobra, z tymi kulami to będzie ok. Ale no... <laughs> No dobra. Ciągłe takie skakanie to jest dobra taktyka chyba na tą grę. Lecz często denerwująca. Takie wiatraczki. Oj. Dobra. Dobra, z tymi kulami to sobie poradzę na 1 000 000%, ale... Kończymy! Przechodzimy. I no... No i ósme. No i już 8 ludzi zostało. Może ja wygram to. Mam nadzieję, że nie. Nie mam nadzieję, w sensie, że tak. Oj, oj, oj. Co będzie za mapa? Proszę, aby nie rejs.
No. O nie, rejs. Nie jestem dobry. No 3 rejsy pod rząd. Czy nie mogli dać coś takiego na odpadanie? No i już. No i już nie wygram tego. Już 0%. Już 0% wygrana normalnie. No. A jego przepuściło. Dobra, już nie mam szans z nim.
Wherever love goes, there is
Już nie mam szans.
no mystery. And you and I, we got history, yeah.
Pff, już nie. Już 0% mam. Bez szans, żeby to wygrać.
You and I, we got history, yeah.
No i koniec rundy. Dobra, player CBH, coś tam. No to mam nadzieję, że nic nie tego. No wiecie. Już? Tak szybko? Dobra. No i wylosuj tą mapę pierwszy. Ty wybieraczu. Piwo draż. No nie. <laughs> Jaka fala normalnie. Fala ludzi. A ja w tej fali jestem. No. No, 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 no nie, no wy... No oni sobie po prostu tak... Oni jak gdyby nigdy nic mi tak popychają drogę. Nie, nie. No i wystarczy od nowa to przejść. Ale już tego nie przejdę do następnej rundy. No i... Jak to mam niby zrobić? Nie wiem, po tej rundzie chyba zakończę ten odcinek, bo jak oczywiście nie przejdę... No... Trzeba będzie zakończyć ten odcinek. I Hex. No. To w takim razie... No to co, kończymy ten odcinek na dziś. No dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i widzimy się jutro o 19. Tak, o 19. Dzisiaj o 19:30, a jutro o 19. To będzie mój plan odcinków. No to widzimy się jutro o 19. To więc nara.